Witam. Przed chwileczką w mailu opowiedziałem Tobie o tak zwanym groźnym zwierzęciu, o wraperze I2C, który możemy uruchomić na przykład na ESP8266, ale żebyś lepiej zobaczył, z czym to się wiąże, jak to się je i z czym, to proszę bardzo, tu przed kamerką biorę sobie teraz w ręce ten minimalistyczny modulik, najstarszy na świecie ESP01, czyli ze scalakiem ESP8266. Wiadomo, że on ma bardzo mało wyprowadzeń, dwa piny na RX, TX i tylko dwa piny GPIO. Czy nam się uda coś zrobić, czy będziemy musieli zrezygnować z RS-a? Ależ nie. Możemy spokojnie użyć tutaj i RS-a 232, żeby gadać sobie z tym modułem, a jednocześnie po dwóch pinach I2C. W jaki sposób to zrobić? Słuchajcie, przede wszystkim wpinam to do zestawu ATB, żeby mi tu było wygodniej. Specjalny shieldzik, proszę bardzo, włożone, ale zanim pokażę, to może najpierw obejrzyjmy razem króciutki filmik. Słuchajcie, już przywołuję go na ekran. A tutaj, zanim on ruszy, to pokażę Wam właśnie, jak chciałem to podłączyć. Proszę bardzo, mamy dwa piny RX i TX i tutaj widać, w których one są miejscach. Wychodzi nam tu UART 0. Możemy sobie zatem gadać z ESP od strony procka, a jednocześnie dwa pozostałe wolne piny GPIO 0 i GPIO 2 wykorzystamy do magistrali I2C. Ja tu pokazałem, że użyję do tego na przykład wyświetlacza przy okazji naszego COGA. Równolegle z tą akcją ESP trwa również akcja na wyświetlacze COG. Gdybyś był zainteresowany, to zapraszam na https://cog.atnel.pl, tak szybciutko. I słuchajcie, można go podłączyć od razu po I2C. Skoro tak, to może on służyć od razu do debugowania różnych rzeczy, ale słuchajcie, skoro mamy magistralę I2C, to możemy od razu również podpiąć sobie przecież jakieś czujniki. I tu Wam mówiłem o wraperze, tu Wam mówiłem o tym, że od razu podłączyłem bibliotekę MKLCD i bibliotekę do obsługi czujnika na przykład ciśnienia, temperatury i wilgotności powietrza, jednego z ciekawszych, który się nazywa BME 280. Jeszcze raz na chwilkę wrócę do starej kamery. Do tej kamery, gdzie tylko widać sprzęt. Zobaczcie, o tu na dole spod spodu wyciągam, tu widzicie małą płytkę, nie mogę jej dalej wyjąć, bo ona jest na kabelkach przyczepiona. Ta malutka płytka, tu pensetą pokazują, to jest właśnie czujnik temperatury, wilgotności atmosferycznej, ciśnienia atmosferycznego. Słuchajcie, jak to będzie działało? Otóż już kiedyś nakręciłem, niedawno zajawkowy film, który puściłem na TikToku, ale obejrzyjmy go razem, jak to będzie wyglądało. Przy okazji Wam podpowiem, że jak już mamy to I2C, to możemy obsługiwać co? Już co najmniej dwa urządzenia, ale jeśli zajdzie potrzeba, to przecież na I2C możemy dołączyć kolejne urządzenie, kolejne, rozszerzać porty wejściowe, wyjściowe. Cuda nie wida na kiju. Czy da się to zrobić na tym maluszku? No słuchajcie, Zobaczmy dalej, jak to wygląda. Klikam spację <clears throat> na odtwarzaczu i jedziemy. Zobaczcie, proszę bardzo, włączam zasilanie. Przy okazji wykorzystuję do oczekiwania jakiejś, w czasie logowania do Wi-Fi, oczekiwanie na logowanie do Wi-Fi, to jakąś pseudoanimację zrobiłem tego takiego zjadaka. Zobaczcie, po starcie wyświetlam sobie od razu na tym wyświetlaczu, jaki adres IP uzyskałem z mojego routera, a tutaj jeszcze widać było na końcu jakieś sterowanie za pomocą UDP. Mogę przesyłać z poziomu komputera, na przykład terminalem UDP. Zobaczcie, taki programik też kiedyś popełniłem. Tu mogę wysyłać właśnie te komendy, które się pojawiają, to są wysyłane z tego programiku. A zatem, jak widzicie, animacja, nie animacja, różne rzeczy, ale gdzie tutaj widać nasze wyniki z naszego dodatkowego czujnika wilgotności? A słuchajcie, nie ma problemu. Zatrzymujemy sobie na chwilkę tenże odtwarzacz, przełączamy się na drugą kamerę. I spójrzcie, moi drodzy, włączam zasilanie. Zobaczycie teraz tutaj na tymże wyświetlaczu naszym co wspaniałym. Od razu to samo, czyli logowanie najpierw się do naszego, skanowanie Wi-Fi, podłączenie się, jak tylko znajdzie odpowiedni router, to podłączenie się, a co tam, jak nic nie robi, to niech sobie animację pokaże. Podłączyliśmy się, mamy adres IP i proszę bardzo, czujnik już mierzy nam temperaturę, mierzy nam wilgotność powietrza i mierzy nam ciśnienie atmosferyczne. Nie wierzycie, że to działa tak na bieżąco? To spróbuję ręką, paluchem dotknąć, temperatura powinna nam zacząć rosnąć tutaj, proszę bardzo. Już czekamy, aż nam temperatura, chyba coś mi się tu, o przepraszam, rozłączyło się SDA, SCL. Postaram się zresetować, bo widzicie, jak są kabelki, to niestety to wszystko może dziabnąć. A ja, widzieliście, jaka była temperatura, puszczam na chwilę paluchem, ale już jest 28, to już widać, że duża temperatura była od mojego palucha. Jeszcze raz dotknę, proszę bardzo, widać, że teraz na bieżąco się wartości zmieniają, a to wszystko obrabia mały ESP8266 w module ESP01. Słuchajcie, spróbuję tam pochuchać. Mamy wilgotność 51%. Chucham w balonik, słuchajcie, policja mnie złapała. Rośnie, a tam coś rośnie. <laughs> Śmieję się, ale widzicie, wszystko działa. Malutki ESP, a nam obsługuje. Możemy sobie podłączyć, o, proszę bardzo, a czujniki alkoholu też są. Na ESP będziemy mogli zrobić w kursie. A więc skoro już na takim maluchu można sobie po ESP, po I2C gadać z czymkolwiek, nawet w tak minimalistycznych warunkach, jeśli chodzi o ilość pinów, to co to będzie później? Słuchajcie, jak weźmiemy w kursie jakieś większe moduły, które mają więcej pinów wyprowadzonych na zewnątrz. O, słuchajcie, będzie bomba, tylko poczekajcie dalej na dalsze części moich informacji, czy relacje z czasu powstawania kursu, gdzie będę mówił Wam, czy pisał w mailu, czy podawał, że już mamy tyle lekcji zrobionych, może tyle przygotowanych. Na razie jest tego niewiele na dzień dzisiejszy, gdy widzicie tą zapowiedź, ale pojawi się więcej. Tutaj dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi w tym poradniku, gdzie ja mówiłem o jakimś wraperze I2C, zapiszcie się na akcję, na kurs ESP. Jeszcze jest troszkę czasu, bo maszyna już ruszyła, jedzie, słuchajcie, toczy się do przodu, więc zapiszcie się poprzez stronę na przykład https:// kursy kurs esp.atnel.pl. Tu napiszę, bo ja niewyraźnie mówię, czasem mi się język plącze. To by było na tyle, słuchajcie, moi drodzy. Jak widzicie, w tej kamerce wszystko pięknie działa. Muzyczka gra, a więc jedziemy dalej. Zapraszam na dalszą część kursu. Każdy z Was będzie potrafił luzikiem oprogramować to na ESP. Oczywiście nie tylko ESP8266, również na ESP32 poruszymy zresztą jeszcze wiele innych ciekawych tematów. To było na tyle. Heja!